O, Grabuleczka, Grabuleczka, też widzę, piwkiem się schładzata, co? Oj, pogoda się udała nam na te dożynki, ale to i całe lato było ładne, nie ma co narzekać. Co, koło gospodyń wiejskich Bydlęcinianki już występowały?
Zara bedą.
To dobrze, też na nich czekam. Moja stara tam będzie zaraz śpiewać. Kurwa, obrządek to ja robiłem w biegu, bo mnie powiedziała, że jak nie przyjdę na występ, to mnie łeb ukręci.
A co oni tam będą śpiewali?
No ja tam śpiewają, jakie tam Czerwone jabłuszko czy co tam, ale mam je siedzieć w chałupie, ględzić nad łbem, to niech se chodzi, śpiewa, szydełkuje.
No tak.
A jak? A o której ta Gwiazda Wieczoru ma dzisiaj grać?
O 9.
Kurna, to mogli dać wcześniej, no jutro ludzie do roboty, dzieciaki o, szkołę zaczynają, też tak bez pomyślunku jakiego.
No też bym wolał wcześniej.
No ale no to weź, o 18 to i więcej osób, i starsi, i dzieciaki by se posłuchali, to dali po 9, no. Żeby tylko nie padało. Patrz ta, od Piździszewa kolonii jak się kotwasi, a? A to wie ta, jak to jest, po takim skwarze to lubi burza się wyładować. A to, a jak? A to gdzieś się musi wyładować. Rozgoniłoby towarzystwo moment, no. No i to może pójdzie bokiem. O, dobra, czekaj ta, Bydlęcinianki. Czekaj ta, muszę jej to nagrać.